Ja nie znam szczegółów jego decyzji i nie mnie to oceniać. Myślę, że Ludo miał powody, tak, i pewnie dlatego w ten sposób rozstał się z tą reprezentacją. W każdym razie, no, pewnie należałoby jego zapytać.
No, on wydał oświadczenie, my z wieloma rzeczami się nie zgadzamy. Ja nie sądzę na przykład, żeby jakaś rzeczywiście była nagonka na niego, którą jeszcze on mógłby odebrać, nie znając języka polskiego. Chodzi mi o sam fakt, że zostawia was no, kolega w trakcie gry.
No nie podgrzewajmy tego jakoś bardzo. No, miał swoje powody. Myślę, że no, ktoś mu zalazł za skórę, nie wiem, być może miał coś w głowie, co się działo mu przez dłuższy czas i pewnie teraz dopiero w jakiś sposób mógł się pokazać. W każdym razie nie chciałbym o tym rozmawiać, bo to chyba nie jest temat do rozmów na ten moment. Teraz mamy ważny mecz z Mołdawią, Liechtenstein, więc myślę, że to...
To nie zakłóci waszych przygotowań ta sytuacja.
Absolutnie nie. Absolutnie nie.
Zdajcie sobie sprawę, że ten mecz z Mołdawią trzeba wygrać. To jest presja z tym związana. Trudny teren, gdzie drużyny tracą punkty.
Na pewno tak, no ale jeśli takich meczów nie będziemy wygrywać, no to myślę, że nie mamy czego szukać na Mistrzostwach Świata. Okej?
Powiedz, jak wygląda sama atmosfera w drużynie? Podnieśliście się już po tej porażce z Ukrainą?
Ja już po tej porażki nie pamiętam, więc myślę, że widać po naszych twarzach, że jest całkiem przyjemnie. Tak?